Pan Jezus w drodze do wiosek pod Cezareą Filipową zapytał swych uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Jak pamiętamy z Ewangelii, powiedzieli mu, jedni cię uważają za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, a jeszcze inni za jakiegoś innego z proroków. I wtedy Jezus zadał pytanie apostołom, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr powiedział trafnie, ty jesteś Mesjasz. I wtedy Jezus zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy, ten Mesjasz, musi wiele wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, przez arcykapłanów uczonych w Piśmie, że zostanie zabity, a po trzech dniach zmartwychwstanie. I kiedy to Piotr usłyszał, wziął Jezusa na bok i zaczął Jezusa upominać. I pamiętamy z Ewangelii, wtedy Jezus powiedział do Piotra, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Piotr, choć wiedział, że to jest Mesjasz, to myślał po ludzku. Usłyszał o tym, że ten Mesjasz, ten Syn Boży, ten Zbawiciel, ten Zbawiciel również Izraela spod okupacji rzymskiej, mówi, że będzie zabity, że zostanie odrzucony i to skrytykował. Choć już zapomniał o tych ostatnich słowach Jezusa, w których mówił, że On zmartwychwstanie. I później Jezus mówi do nich, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Ta sytuacja działa się prawie dwa tysiące lat temu. Ale i dzisiaj, moi drodzy, Pan Jezus przez tą Ewangelię pyta nas, za kogo ludzie mnie uważają. I gdybyśmy mieli powiedzieć o innych, to pewnie byśmy powiedzieli, no Panie Jezu, dzisiaj to jedni Cię uznają za dobrego, wspaniałego człowieka, cudotwórcę. Może i są ludzie, jest ich też trochę, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa, ale to trzeba już być troszkę ignorantem, bo Jezusa jako postać uznają nawet pogańscy starożytni historycy. Ale są tacy ludzie, którzy mówią, tak, to był wyjątkowy człowiek, tacy, którzy się nazywają wierzącymi, mówią, tak, to jest Syn Boży, to jest Bóg, to jest nasz Zbawiciel.
Ale pytanie, co to oznacza, moi drodzy, w praktyce? W pierwszym czytaniu dzisiaj słyszeliśmy, jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków. Czy sama wiara zdoła go zbawić? Czy zdoła nas zbawić tylko deklaracja? Tak, ja jestem człowiekiem wierzącym. Czy to wystarczy? Otóż, moi drodzy, sama wiara nie wystarczy. Na innym miejscu Pan Jezus w Ewangelii powiedział, nie ten, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który wypełnia wolę Ojca mego, jak mówi Pan Jezus. Kiedy w parafii chodziłem po kolędzie, bardzo pięknie, bo przyjęło tutaj dziewięćdziesiąt procent parafian. Więc te dziewięćdziesiąt procent to są na pewno ludzie, którzy jakoś mogą powiedzieć o Panu Bogu, o Jezusie Chrystusie, że to jest mój Pan, mój Zbawiciel. Tak mogą powiedzieć. A czemu tyle nie ma osób w Kościele? Te dziesięć procent to pewnie są osoby też takie, których akurat nie było w domu w tym czasie. Wiem, że niektóre domy są już nawet opuszczone. Może ktoś tam specjalnie nie przyjął, ale to jest naprawdę malutki margines. dziewięćdziesiąt procent na pewno się jakoś przyznaje, bo gdyby był świadkiem Jehowy, raczej nie przyjmują świadkowie Jehowy czy inni. Co dla mnie osobiście, moi drodzy, znaczy, że Jezus jest moim Zbawicielem? Gdyby Jezus, dobra, pytał o innych ludzi, to tak jak przed chwileczką mówiłem, pewnie byśmy powiedzieli, jedni cię widzą w tobie Boga, drudzy nie, jakoś tam wierzą. A teraz, tak jak Jezus zadał pytanie apostołom, a wy, a ty, a ja, za kogo mnie uważasz? To co byś odpowiedział e, Panu Jezusowi? Kim On dla ciebie jest? I powtórzę raz jeszcze, nie chodzi mi tu tylko o to, że powiem tak, Ty jesteś moim Bogiem, moim Zbawicielem, moim Mesjaszem, nawet czy to rozumiem do końca, czy nie rozumiem do końca, tylko co to oznacza w praktyce dla mnie? Pan Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje, bo jeśli chcesz zachować swoje życie, stracisz je, a jeśli stracisz swe życie z mego powodu i Ewangelii, zachowasz je. Czy ja biorę krzyż swój i staram się naśladować Chrystusa? Czy my tracimy życie dzisiaj z powodu Ewangelii? Może nie, ale większość z nas pamięta takie czasy. Chociaż mamy księdza Michała Rapacza, który oddał życie, możemy powiedzieć, za przekonania. Tam z jego strony nie była tylko deklaracja, że tak, moim Panem jest Jezus, kocham Pana Boga, będę się tylko modlił, bo jestem księdzem. Czasami ktoś mówi, niektórzy mógł żyć sobie spokojnie. On być pobożnym, a nie zwracać uwagi, nie ciągnąć do Pana Boga innych ludzi i by żył spokojnie. Ale to samo możemy powiedzieć o księdzu Jerzym Popiełuszko. Nie mógł sobie tam gdzieś odprawiać mszy świętych, jak wielu, wielu innych księży i nie mówić o sprawiedliwości yy, i o Ewangelii w taki sposób radykalny. Mógłby żyć do dzisiaj. Wyszyński by nie siedział w więzieniu, gdyby był jak niektórzy inni księża, a może nawet biskupi, że tam się nie wychylali ewangelicznie. Dzisiaj może nie ma takich, moi drodzy, czasów, w których, przynajmniej na razie u nas, że ktoś nas zamknie w więzieniu albo zginiemy za przekonania. A dzisiaj bardziej się ludzie obrażą, bardziej na księdza czy na kogoś, kto mu zwróci Ewangelii, ewangeliczne upomnienie, niż go zabije. Oby takiej sytuacji gdzieś nie było. Ale mamy sytuację dzisiaj współcześnie, że ktoś może wielkiej krzywdy ci nie zrobi, ale czasami może cię wyśmiać, czasami może powiedzieć, że jesteś nawiedzona czy nawiedzony, że jesteś kościółkowy. I to jest taki czasami nasz krzyż. Umieć się przyznać do Pana Boga, umieć się przyznać do wartości, umieć się przyznać do przykazań. Nie wystarczy, moi drodzy, mówić Panie, Panie. Trzeba jeszcze żyć według wskazań ewangelicznych. Nie wystarczy też być tylko dobrym człowiekiem. Jak niektórzy mówią, że wystarczy być dobrym człowiekiem, a Pan Bóg mnie przyjmie do nieba, bo byłem dobry, bo był ktoś dobry. Mamy dziesięć przykazań. Te siedem od czwartego do dziesiątego to dotyczą właśnie tej dobroci względem drugiego człowieka, czyli ojca, matkę, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij i tak dalej. A co z tymi pierwszymi trzema, które mówią o budowaniu relacji z Panem Bogiem, bo to przecież od, tych, od tego budowania relacji z Panem Bogiem zależy, czy ja kiedyś będę z tym Panem Bogiem w wieczności. W krainie życia będę widział Boga. Żyjmy tak, abyśmy to nasze życie wygrali. I bądźmy świadkami wiary dla innych. Nie wstydźmy się Chrystusa, nie wstydźmy się niedzielnej Eucharystii. Idźmy naprzeciw, naprzeciw różnym przeciwnościom. Dzisiaj tak łatwo niektórzy, nawet ci wierzący, nawet ci przyznający się do Pana Boga, rezygnują z tego Pana Boga chociażby z niedzielnej Eucharystii. Spotkałem się z takimi osobami, chociażby w szkole, które mówią, a proszę księdza, nie byliśmy w niedzielę, bo, bo my ma, mieliśmy inne plany.
Czasami o to nie pytam, ale ktoś powie, nie byłem w kościele, bo miałem inne plany. Takie lekkie podejście, prawda, do, do Eucharystii. To trzeba mieć takie plany, żeby w tych planach znaleźć miejsce na Eucharystię, w tym czy innym kościele, o tej czy o innej godzinie. To jest moje przyznanie się do wiary. A ktoś ma inne plany, że chce pospać, a potem ma inne plany, bo gdzieś jedzie, no to przegrywa Pan Bóg. I czasami może być tak, że my możemy się deklarować, tak, jestem wierzącym, jestem nawet jakoś tam praktykującym, Bóg jest mi bliski, ale ten Pan Bóg przegrywa, kiedy przychodzi jakiś malutki krzyżyk trudności czy niedogodności. Jezus dzisiaj mnie i Ciebie pyta, kim ja jestem dla Ciebie? I powtórzę to kolejny raz, nie chodzi tylko o deklarację. A tak naprawdę, kim Jezus jest dla mnie i co to oznacza dla mnie w praktyce? Oby każda i każdy z nas mógł powiedzieć tak do końca: Ty jesteś moim Panem, moim Zbawicielem i chcę żyć tak, aby być kiedyś z Tobą w chwale nieba. Amen.